Hej kochani, z tej strony Ania, witam Was na moim kanale. Wracam do Was z jedną z Waszych ulubionych serii, a mianowicie odtwarzanie makijaży. Do tej pory odtwarzałam makijaże Kim Kardashian, Kylie Jenner, ale ostatnio, szczególnie na Instagramie, jest trend okładki Vogue i ja też na moim Instagramie już zaczęłam taką serię odtwarzania. Także pomyślałam sobie, że dzisiaj możemy przenieść to na YouTube'a i razem spróbujemy, to znaczy ja spróbuję, Wy będziecie oglądać, jak ja to robię. Spróbuję odtworzyć tę oto okładkę. Na okładce jest Barbara Palvin i jest to okładka Vogue Beauty. Przede wszystkim co mi się podoba w tym makijażu, to ten akcent na usta, także postaram się dzisiaj to odtworzyć. I słuchajcie, myślę, że dobrym pomysłem będzie zrobić to kosmetykami drogeryjnymi. Ja dziś użyję wyłącznie produktów od marki Rimmel, także myślę, że uda mi się to zrobić w taki sposób, aby ten makijaż był przystępny cenowo, tak abyście Wy również mogły, że tak powiem, może go odtworzyć albo po prostu się chociażby zainspirować. I od razu też Wam powiem, bo nie wiem, czy wiecie, ale od dzisiaj ponownie jest promocja w Rossmannie na -45% i będę Wam też pokazywała, które z tych produktów, którymi się będę malowała, są na promocji. Także myślę, że bez zbędnego gadania możemy zaczynać. Oczywiście dajcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie. I co? Zaczynamy! Modelka ma na sobie koszulę, także ja też musiałam, że tak powiem, pójść tym krokiem. Słuchajcie, jeżeli chodzi o moją buzię, to jest ona już przygotowana pod podkład, także myślę, że przejdziemy od razu do podkładu. Jeżeli chodzi o podkład, to ja użyję tego Rimmel Match Perfection i ja go użyję w odcieniu 100 Ivory. I ten podkład dostaniecie w 11 odcieniach. Dwa z tych odcieni są w tonacji ciepłej, 3 są w tonacji neutralnej i 6 w tonacji chłodnej. Ta ciepła tonacja to są tak naprawdę takie żółtawe, oliwkowe tony. Neutralna to wiadomo, pół na pół i ja właśnie jestem taka neutralna, natomiast chłodne odcienie to są takie o zabarwieniu różowym. Muszę Wam powiedzieć, że bardzo mi się podoba efekt tego podkładu. On daje takie naturalne wykończenie, zobaczcie, takie rozświetlone, takie świetliste. Nie daje takiego efektu maski. Też nie jest to podkład o pełnym kryciu, raczej właśnie takim średnim, aby takie mniejsze niedoskonałości, jakieś przebarwienia czy coś w tym stylu właśnie ładnie pozakrywać, bez takiego efektu takiej maski, takiej ciężkości. I właśnie ten podkład między innymi dostaniecie na tej promocji, także od razu Wam też mówię. I teraz użyję tego korektora z tej samej serii i ten korektor jest w odcieniu 010 Porcelain i nałożę go odrobinę pod oczy, łuk kupidyna, troszkę na brodę, troszkę na nos, delikatnie na czoło. Generalnie, jak możecie zobaczyć, makijaż Barbary, szczególnie właśnie mówię tutaj o makijażu twarzy, jest taki bardzo naturalny, zdecydowanie nie jest przesadzony, więc ja też postaram się to zrobić właśnie w taki bardziej naturalny, neutralny sposób. Największą rolę, że tak powiem, odgrywają te usta, także no jestem ciekawa, jak mi te usta wyjdą, bo szczerze mówiąc do tej pory jeszcze takich rozmazanych ust nie robiłam, także mam nadzieję, że jakoś fajnie uda mi się to zrobić. Ale fajny jest ten korektor. Powiem Wam szczerze, że używam go pierwszy raz. Również daje taki naturalny, rozświetlony efekt. Nieprzesadny, nie robi mi takiej ciężkości na twarzy i to mi się, powiem Wam szczerze, przede wszystkim tutaj podoba. Do przypudrowania mojej twarzy użyję jednego z moich ulubionych pudrów. Słuchajcie, o matko, od kiedy ja znam ten puder? Nie wiem, od gimnazjum jakoś? Tak mi się wydaje, że w gimnazjum go kupiłam po raz pierwszy. Pamiętam, że wtedy na YouTubie oglądałam taką jedną youtuberkę i ona właśnie mówiła, bardzo zachwalała ten puder, także też go sobie kupiłam i całe gimnazjum, całe liceum, dla mnie ten puder z Rimmela, on po prostu non-stop, non-stop był w użyciu. I mimo że to jest puder w kamieniu, to on również super się sprawdza tutaj w okolicy oczu. Może nie do takiego bakingu, ale właśnie, żeby tak delikatnie zmatowić niektóre te okolice, które chcecie, żeby były zmatowione. Używam go tutaj na środek czoła, pod oczy, delikatnie na brodę, czyli właśnie w te miejsca, które lubię mieć zmatowione. I też Wam powiem, że właśnie nie chcę robić w tym makijażu bakingu, bo po prostu widzę, wiecie, widzę po modelce, widzę po tym jej makijażu, że ona nie miała takiego mocnego i rozświetlania i konturowania robionego, takiego, wiecie, na Kim Kardashian, także nie będę dzisiaj również tego robić, tylko idziemy, że tak powiem, w taki delikatniejszy, bardziej naturalny look. Jeżeli chodzi o brwi, to ten trend naturalności również tutaj dalej obowiązuje, także brwi tylko delikatnie zarysuję kredką. Jeżeli chodzi o brwi, to użyję tej kredki Brow Pro Micro i słuchajcie, wszystkie produkty właśnie też od Rimmel do brwi są na promocji. Delikatnie od spodu wyrysuję tę brew, tak aby one obydwie były bardziej symetryczne, ale powiem Wam też, że robię to bardzo delikatnie, tak właśnie, aby nie stracić tego efektu naturalności. Mega, mega, bardzo mi się podoba, właśnie o to mi chodziło, aby ten efekt był taki trochę messy, troszkę taki niechlujny. Ja mam tę kredkę w odcieniu blond i muszę Wam powiedzieć, że ten odcień naprawdę pasuje po prostu do moich włosów idealnie. Myślę, że do tej pory wygląda to wszystko naprawdę bardzo ładnie. Teraz chyba przejdziemy, może najpierw zrobimy twarz, a później przejdziemy do oczu i na koniec zostawimy usta. Ciężko mi zobaczyć jakiekolwiek konturowanie czy rozświetlenie z tego powodu, że tutaj po prostu znajdują się ręce. Natomiast wydaje mi się, że po prostu delikatnie wykonturuję tą moją buzię, tak dosłownie minimalnie. Widać, że nos na pewno jest rozświetlony, kąciki oczu i tutaj łuk kupidyna. I użyję do tego tej palety do twarzy. Ona tutaj ma właśnie rozświetlacz, ma bronzer i ma róż. I tę paletę dostaniecie w 4 odcieniach. Ja mam ją w odcieniu Coral Glow i słuchajcie, moim zdaniem ona jest po prostu przepiękna. Szczególnie ten róż taki właśnie koralowy, myślę, że tutaj będzie po prostu idealnie pasował. Także zaczynam od konturowania. Ten odcień jest taki Nie za ciepły, też nie za chłodny. Myślę, że fajnie się tutaj spisze. Delikatnie dam pod nosek, bo tutaj widzę, że Barbara też ma tak. Delikatnie dodam też tutaj na czoło. Muszę Wam powiedzieć, że podoba mi się, że do tej pory ten makijaż cały sprawił, dodał mi taki efekt takiego Photoshopa. Ja mam wrażenie, że moja skóra właśnie wygląda tak jak skóra Barbary. Ona na pewno, wiecie, tam na pewno gdzieś jakiś Photoshop, że tak powiem, się pojawił na jej skórze. Także ja mam wrażenie, że właśnie w tym momencie moja skóra tak wygląda, jakby była delikatnie wyphotoshopowana. Jeżeli chodzi o ten róż, to dam dosłownie taką minimalną ilość. Natomiast jak możecie zobaczyć, zarówno kąciki oczu, ale też łuk kupidyna i nos są rzeczywiście rozświetlone. Także ja też to zrobię. To wszystko palcem delikatnie wklepię. I dodam też odrobinkę tego rozświetlacza tutaj, ale dosłownie taką, powiedziałabym, minimalną ilość. Ok, przejdziemy teraz do oczu i z tego, co ja widzę tutaj na przybliżeniu, to Barbara ma taki różowy, połyskujący cień. Wydaje mi się, że też ma czarną kredkę do oczu, szczególnie tutaj na górnej linii rzęs oraz wytuszowane rzęsy. Wydaje mi się, że na dolnej powiece ma jakiś taki perłowy odcień, też taki połyskujący, także w ten sposób postaram się to zrobić. Jeszcze tak się zastanawiam, czy przypadkiem tam też nie ma czarnej kredki na linii wodnej. I to jest paletka z serii Magnifies i wydaje mi się, że ja użyję tego połyskującego różowego odcienia. Ale zanim to zrobię, to wezmę jeszcze odrobinkę tego korektora, dosłownie taką, wiecie, maciupeńką ilość i rozetrę to moimi palcami. I właśnie na tak przygotowane powieki wezmę ten odcień również na mój palec i zaaplikuję go na całą powiekę. Jeżeli chodzi o brzegi tego cienia, to wzięłam czysty, puchaty pędzelek i tutaj go rozprowadzam, tak aby nie było żadnych takich, wiecie, ostrych załamań i ostrych przejść. Wezmę teraz czarną kredkę do oczu, ta nazywa się Scandalize i użyję jej na moją górną tutaj linię wodną, na górnej powiece. Zobaczcie, jak ta czarna kredka do oczu nagle dodała mi takiej jakby gęstości, jeżeli chodzi o moje rzęsy, mimo że one są jeszcze niepomalowane. Wezmę tego perłowego cienia troszkę i nałożę go tutaj przy linii rzęs i też wydaje mi się, że dodam troszkę tej czarnej kredki do oczu. I żeby ta kredka nie była tak mocno wyrazista na tej dolnej linii rzęs, to wezmę taki skośny pędzelek i delikatnie ją Postaram się rozmyć. Tak wygląda oko w tym momencie. Jeżeli chodzi o maskarę, to ja użyję tej Wonder'luxe Volume. I słuchajcie, ta maskara jest w dwóch wersjach. Jest w wersji Black i Ultra Black. Ja użyję ją w tej wersji Black. I tę maskarę również dostaniecie na promocji w Rossmannie. Co mi się w niej podoba, to przede wszystkim to, że ma taką silikonową, mocno rozdzielającą szczoteczkę. Ja uwielbiam silikonowe, zresztą jak wiecie. I tak wyglądają wytuszowane rzęsy. Muszę Wam powiedzieć, że efekt jest po prostu przepiękny, szczególnie moje dolne rzęsy. Ja uwielbiam, jak one są tak mocno podkreślone. Przechodzimy teraz już do naszego głównego punktu w tym filmie, czyli usta. Moje pierwsze pytanie jest takie, jak ja mam to zrobić? Ja nie mam pojęcia. Ja patrzę i ja po prostu nie wiem. Jeżeli chodzi o pomadki, to mam zarówno błyszczyki, jak i pomadki w sztyfcie. Mam tutaj te z serii Lasting Finish Extreme i ja mam tutaj trzy odcienie czerwonego, ale wydaje mi się, że ten najjaśniejszy najbardziej będzie pasował, porównując właśnie do tego makijażu Barbary. Zacznę od wymalowania normalnie moich ust, potem jakoś zacznę to cieniować, tak aby, że tak powiem, wyjść poza ten mój naturalny kontur. I ta pomadka, której ja teraz używam, jest w odcieniu 610, ale tak sobie myślę, że chyba dodam odrobinę tej, ona jest w odcieniu 520. Ta to już jest taka prawdziwa czerwień z niebieskimi tonami. Też za bardzo się nie skupiam na tym, żeby ta pomadka była w tym momencie idealnie wymalowana, skoro i tak ją będę rozcierała. I do roztarcia użyję takiego małego pędzelka. Powiem Wam, że się trochę cykam. Serio. Nigdy czegoś takiego nie robiłam. Okej, zacznę tutaj od dołu. O kurde, to powiem Wam, że to jest trudniejsze niż myślałam. Nie chcę po prostu, żebym wyglądała jak clown. Powiem Wam tak, będę próbować aż do skutku. Wiecie, co mi się wydaje? Że ja te brzegi powinnam jakoś rozjaśnić, że one są za czerwone. One są intensywnością bardzo zbliżone do tego, co mam na ustach, także wydaje mi się, że dlatego to tak dziwnie wygląda. Serio. Tutaj ten łuk chcę też tak zintensyfikować, dlatego że widzę, że modelka też ma tak, że tak powiem, ten łuk jest bardzo widoczny. Wezmę trochę tego pudru z tej mat i zacznę to delikatnie tak cieniować. Ej, teraz powiem Wam szczerze, że zaczyna to spoko całkiem wyglądać. Już nie wygląda to tak jakoś dziwnie, tylko rzeczywiście jakiś w tym artyzm się pojawia. Myślę, że muszę jeszcze podkreślić moją naturalną górną wargę, w którym miejscu ona się kończy, bo teraz jakby ta proporcja jest trochę zaburzona i wydaje mi się, że użyję do tego tego błyszczyka Oh My Gloss i to jest błyszczyk powiększający usta. Słuchajcie, ten błyszczyk jest w czterech odcieniach. Jest taki praktycznie niewidoczny z pięknymi, błyszczącymi drobinami. Jest odcień nudziakowy, jest odcień fioletowy i czerwony. I te błyszczyki również są na promocji w Rossmannie. Także wezmę ten błyszczyk.
I mam po prostu wrażenie, że on ten mój naturalny łuk Kupidyna po prostu podkreśli, będzie bardziej widoczny. I też Barbara, ona też ma tak bardziej właśnie podkreślone te usta, tę centralną część ust. Ale to jest intensywne, zobaczcie. Dałam niewielką ilość tego błyszczyka, żeby też nie było za dużo. O, i teraz pędzelkiem go tutaj ładnie rozprowadzę. Wydaje mi się, że doszłam do takiego momentu, gdzie zaczyna to wyglądać spoko. Już nie jak pupa pawiana. Ok, ostatnie poprawki. Delikatnie jeszcze wklepię ten błyszczyk.
You're a positive, motivating force within my life.
Udało mi się? Dajcie mi znać. Powiem Wam, że zrobienie tych ust naprawdę nie jest łatwe i mam wrażenie, ja robiłam to pierwszy raz, mam wrażenie, że jakbym poćwiczyła jeszcze parę razy, to może rzeczywiście udałoby mi się dojść do takiego efektu, jaki jest na okładce. Natomiast powiem Wam szczerze, że w tym momencie ja chyba nic więcej nie wymyślę, jeżeli chodzi o te usta. W ogóle zobaczcie, jakie białe zęby mi się zrobiły od tych czerwonych ust. Także dajcie mi znać, czy chociaż w małym stopniu udało mi się odtworzyć ten makijaż. Powiem Wam, że było trudno. Znaczy, przez większość filmu było spoko, ale te usta rzeczywiście dla mnie to był hardcore lekki. Jestem bardzo ciekawa, czy Wy kiedyś próbowałyście malować usta w taki sposób. Dajcie mi znać, jeżeli znacie jakieś triki, to chętnie się dowiem. I oczywiście przypominam Wam o promocji w Rossmannie. Pokazałam Wam produkty, które są objęte tą promocją. Ja muszę Wam powiedzieć, że podkład, tusz do rzęs i te błyszczyki, te intensywne błyszczyki, moim zdaniem to jest naprawdę coś genialnego. Także mam nadzieję, że podobała Wam się taka forma z kosmetykami drogeryjnymi, łatwo dostępnymi. Tak naprawdę każda z Was może również odtworzyć ten makijaż. W ogóle spróbujcie, naprawdę spróbujcie zrobić takie usta. Nie jest to nic łatwego, natomiast jest to rzeczywiście taki mniej oczywisty look, ale tak jak Wam powiedziałam, jest to bardziej taki edytorialowy. Natomiast jeżeli chodzi o brwi, o oczy, o w ogóle całą twarz, wszystko jest tak naprawdę przepiękne, neutralne, bardzo naturalne i bardzo mi się podoba ten efekt. Także my widzimy się w kolejnym filmie. Buziaki. Mua! Pa, pa!